Cześć, z tej strony Bartek Piasecki. W tym odcinku omówimy szczegółowe targetowanie na podstawie danych demograficznych. Cześć, cześć. W tym odcinku porozmawiam trochę na temat targetowania bardziej szczegółowego na podstawie danych demograficznych. Jeżeli ktoś chce się znaleźć w tym miejscu, w którym ja jestem teraz, to przechodzimy sobie na stronę facebook.com/adsmanager. Wyświetla Wam się to właśnie okno. I w tym przypadku tutaj z poziomu kampanii, żeby się do tego dostać, powinniśmy wybrać, nie chcę tego powiedzieć, jakikolwiek cel reklamowy. Oczywiście jaki cel reklamowy wybrać, wyjaśniam trochę albo podpowiadam w innych odcinkach, ale żebyśmy przeszli do tego panelu, musimy po prostu jakikolwiek cel wybrać, żebyśmy poszli dalej. I w tym miejscu jest ten ekran, o którym będziemy dzisiaj rozmawiali. Tutaj mamy coś takiego jak grupy odbiorców Advantage Plus. Na temat Open Targetingu już pewnie dodałem osobny odcinek, czyli dlaczego tutaj w tym przypadku przełączamy na pierwotne grupy odbiorców. Możecie zrozumieć lepiej oglądając odcinek o Open Targetingu i czym jest właśnie ta grupa Advantage Plus i w jaki sposób ona działa. I tutaj nam się odblokowuje bardziej zaawansowany panel dotyczący grup odbiorców. I to, co dzisiaj będziemy omawiali, to jest szczegółowe opcje targetowania. I w tym przypadku będziemy sobie tu wykorzystywali, czy przechodzili przez te dane demograficzne i to będzie ten fragment, który będziemy dzisiaj bardziej eksplorować. Dobra, od razu Wam powiem, to będzie też pewnie przy każdym odcinku, nie musimy tego wykonywać na tej zasadzie, jak ja to robię teraz, czyli tam wchodzić i szukać i tą drabinkę rozwijać i wyklikiwać tych różnych danych demograficznych. Pewnie jest to dobre na początek, jeżeli nie jesteście jeszcze aż tak zaznajomieni z tymi możliwościami. W przyszłości pewnie będzie to prościej, jeżeli po prostu tutaj wpisujemy sobie coś takiego jak na przykład rodzice i wtedy wyskakuje nam kilka opcji związanych z rodzicami i tutaj widzimy, że one są po prostu zaciągnięte z którychś z tych poziomów tej drabinki danych demograficznych, więc wpisując sobie takie elementy, czy dajmy na to zaangażowani nabywcy, to to jest element zaciągnięty po prostu z zachowania. Więc w taki sposób w przyszłości polecam sobie to wyklikiwać, jest to dużo szybciej. A dzisiaj sobie po prostu przejdźmy przez ten fragment dane demograficzne, na czym to polega. Więc to są takie dodatkowe parametry, żeby tylko Wam pokazać, jak to działa na jakimkolwiek przykładzie. Mamy w Polsce 21,4 miliony Polaków i jeżeli byśmy wzięli osoby, które mają poziom wykształcenia absolwenci, to ta grupa według Facebooka deklaratywnie oczywiście, czyli na podstawie jakichś tam pewnych danych, to będzie już grupa około tam 3,5 miliona osób. Więc w zależności od tego, jak dodajemy mu kolejne elementy, to jesteśmy w stanie po prostu tą grupę odpowiednio Zawężać, tak to, czy doszczegółowiać, czy też zawężać. No i co my tutaj mamy w tych naszych danych demograficznych? Więc pierwsza rzecz, jak już zaczęliśmy, to jest wykształcenie, czyli mamy tutaj pewnego rodzaju lata, zacznę sobie od dołu, lata studiów i studia pierwszego stopnia. Mamy tutaj szkoły, czyli tutaj możemy sobie podawać, dajmy na to, Uniwersytet Ekonomiczny, Uniwersytet Warszawski, więc to będą studenci, którzy ukończyli właśnie ten uniwersytet. Kierunki studiów znowu możemy sobie tutaj napisać, dajmy na to mechanika i to też będą osoby, które ukończyły te kierunki studiów, więc w taki sposób to się wykorzystuje. No i poziomy wykształcenia w zależności od tego, czy to jest osoba, która ma tytuł magistra, jest obecnie w szkole wyższej, jest obecnie studentem, nie określono, nie wiadomo jaką szkołę skończyła, czy też jest doktorantem. No to w ten sposób możemy sobie tutaj to filtrować. Pokażę Wam to szybko na doktorancie. Tak naprawdę doktorantów w Polsce, których Facebook widzi czy deklaruje, to jest tam około 10 tysięcy osób. To nie znaczy, że to są wszystkie osoby, bo pewnie doktorantów na Facebooku jest zdecydowanie więcej. Jeżeli mamy 22 miliony Polaków, więc możemy przyjąć pewną taką hipotezę, że znaczna większość osób tam w wieku 20 do 65 to konto na Facebooku ma. Doktorantów w Polsce prawdopodobnie jest więcej niż ta liczba, więc to po prostu pokazuje, że my jedynie nie widzimy wszystkich osób, które tutaj są. To jest jakaś pewnego rodzaju uproszczenie, zwiększenie prawdopodobieństwa, bądź też to, że ktoś faktycznie zadeklarował, że ma tytuł doktora określonej uczelni. Więc to są jakieś tam pierwsze rzeczy związane z tym, że możemy na podstawie wykształcenia tych ludzi odszukiwać i precyzować, targetować, zakładając, że będą to po prostu, że jeżeli chcemy, mamy produkt do studentów, no to wybierzmy tutaj studentów. Mamy produkt do osób, które ukończyły Politechnikę Warszawską, na przykład organizujemy zjazd absolwentów, no to to jest idealny produkt do tego, żeby skierować taką reklamę właśnie do nich, no bo prawdopodobnie absolwenci Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie nie będą zainteresowani takim zjazdem. A znowu z drugiej strony ciężko jest nam to targetować po lokalizacji, na przykład Warszawa, bo dużo osób studiując na Uniwersytecie Warszawskim mogą teraz mieszkać w Gdańsku czy też we Wrocławiu, więc tutaj musimy znaleźć trochę inny wymiar tej całej układanki. Dobra. Kolejna rzecz, którą tutaj mamy, to są finanse
Jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw reakcję i subskrybuj mój kanał. Będzie to dla mnie sygnał, że warto tworzyć kolejne materiały o tematyce marketingu i sprzedaży.
To jest taki parametr, który jakby w Polsce nie możemy go wykorzystywać, ale daję Wam tylko znać, że jest coś takiego, że na podstawie informacji, które Facebook posiada w Stanach Zjednoczonych, on może deklarować, kto jest bogatszy, kto jest biedniejszy, kto posiada wyższy dochód bądź też niższy. W przypadku polskich reklam nieużyteczne, po prostu nie mamy takich danych. Wydarzenie z życia, tu jest kilka takich rzeczy, które mogą być ciekawe, na przykład branża ślubna, czyli niedawno zaręczeni, niedawno zaręczeni, niedawno zaręczeni, jakieś trzy wymiary. Jeżeli produkujemy, czy w jakimś stopniu sprzedajemy produkty z biznesów właśnie tutaj ślubnego, no to mamy tutaj możliwość, żeby trafić do takich osób. Mamy też osoby po ślubie, czyli tu to może być pewnego rodzaju targetowanie sprowadzające się do tego, że jeżeli ktoś jest po ślubie, no to jest tutaj wyższe prawdopodobieństwo, że będzie na przykład zainteresowany takim tematem jak mieszkanie, czy takim tematem związanym z posiadaniem potomstwa, więc to jest coś, co możemy tutaj wykorzystać. Krótko po przeprowadzce, czyli osoba, która się przeprowadziła do nowego miasta, czy do nowego mieszkania, jak to rozumieć? No to tego oczywiście nie mam tutaj pewności, które jakby Facebook i w jaki sposób, w takim stopniu on identyfikuje przeprowadzkę, czy musi być miejsce, mówię jakby dom A i dom B, czy musi być inna miejscowość, ale no tutaj mamy też pewnego rodzaju te elementy związane z tym, że ktoś musi być daleko od swojej rodziny, od miasta rodzinnego, więc tutaj do niego możemy też kierować jakieś określone produkty czy usługi. Na dole mamy nowa praca, nowy związek, czyli osoby, które zmieniły pracę bądź też rozpoczęły nowy związek, też możemy w jakimś stopniu je odszukać i do nich przygotować określoną ofertę. Rodzice, to jest to, co Wam pokazywałem na początku, czyli rodzice różnego rodzaju dzieci, w zależności od tego, w jakim wieku są te dzieci, możemy też takie osoby znaleźć i doprecyzować. Mamy tutaj kolejną rzecz, czyli związek, czyli jaki jest status związku, wolny, zaręczony, nieokreślony w związku małżeńskim. Więc znowu na tej podstawie możemy na przykład w walentynki przygotować zupełnie inną ofertę dla osób w związku, zupełnie inną ofertę dla osób o statusie wolny, czy też którzy są singlami, więc tutaj też możemy to w ten sposób doszczegóławiać i tworzyć z tego pewnego rodzaju kombinacje, tak żeby znaleźć te osoby, które charakteryzuje określony parametr, w tym przypadku związek, który może być dla nas przydatny do tego, żeby przygotować lepszą ofertę właśnie do nich. Mamy tutaj pracę. W przypadku pracy zaczniemy sobie od branży, czyli tutaj są różnego rodzaju branże wyszczególnione, czyli firma z określonego sektora, ale też z drugiej strony firma, która charakteryzuje się na przykład tym, że była założona przed określonym rokiem, czy też dajmy na to firma, która osiąga określony dochód znowu w Europie te dane nie będą tak precyzyjnie zaciągane, jakaś tam wielkość firmy, więc tutaj mamy kilka rzeczy, które Facebook deklaruje, że jest to w stanie zaciągać. Oczywiście chcę powiedzieć jedną rzecz, że firmy o wielkości pracowników 1-10 będą na pewno mniej dokładnie identyfikowane niż te większe i szczerze to nie mam do końca pewności, czy w ogóle w Polsce będziemy w stanie wykorzystać te dane z poziomu facebookowego, więc podchodzimy do tego z dużym dystansem i nie traktujemy, że jeżeli Facebook tutaj pisze, że to są usługi administracyjne, to on na pewno trafi jedynie do firm, które mają usługi administracyjne, czy do osób, które pracują w takim biznesie, bo co to są usługi administracyjne? To czy tutaj chodzi o sektor prywatny, o sektor publiczny, czy budżetówka, to też są usługi administracyjne, więc no to jest temat dosyć szeroki. Bardziej traktujemy to na tej zasadzie, że jest to jakiś pewien kierunek do sprawdzenia niż jakiś pewnik, który możemy w prostym stopniu wykorzystać. Grupa, którą ja dosyć mocno wykorzystuję, jeżeli chodzi o działania B2B, czyli tytuły i zainteresowania osób podejmujących decyzje biznesowe, to jest po prostu takie połączenie różnych stanowisk, które za chwilę będziemy mogli wyklikiwać ręcznie, więc to jest tutaj w tym przypadku coś, co możemy sobie kliknąć jednym kliknięciem myszy. Dużo klikamy. Dobra, dalej lecimy. Mamy pracę, czyli to były te różnego rodzaju branże. Tutaj mamy stanowiska zawodowe. Tutaj możemy sobie wpisywać CEO i nam wyskakują jakieś różnego rodzaju odmiany tych stanowisk, jeżeli chodzi o właścicieli czy prezesów zarządzających. Bardzo ważne, jak widzicie, jest tego tutaj pewnie około 15. Jeżeli ja sobie w Polsce dam founder, director i CEO, no to jakby tutaj za dużo z tego nie zobaczę, czyli to są bardzo rozproszone te stanowiska, dlatego właśnie Wam pokazywałem te osoby podejmujące decyzje biznesowe, bo tam po prostu te poszczególne stanowiska wierzę, że są po prostu wrzucone w jeden worek, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wyklikać jedno i drugie. I ostatnia rzecz, czyli jakby jesteśmy w danych demograficznych, czyli tutaj praca, jeżeli chodzi o pracodawcy. Tutaj też możemy sobie wpisać różnego rodzaju firmy. Dajmy na to Apple czy App Store są, te większe firmy są tutaj dostępne. Na ile tutaj te dane są poprawne, ja szczerze podchodzę z bardzo dużym dystansem do tego elementu, ale też no, zachęcam do testowania. Może się okazać po prostu, że w waszym przypadku znajdziecie tutaj firmę, do której pracowników chcielibyście kierować swoją reklamę. Więc to, co reasumując te dane demograficzne, to są dodatkowe parametry, które możemy wykorzystywać w targetowaniu. Ja zdecydowanie częściej wykorzystuję to wydarzenie z życia, czy jakieś tam elementy związane z branżą jako taką, czy pewnym elementem wysokopoziomowym, który możemy mieć, czy też rodzice. W mniejszym stopniu odnoszę się do tego, żeby Facebook szukał mi osoby na określonych stanowiskach, czy na określonych, pracujących w określonych organizacjach, bo z mojego doświadczenia po prostu te dane nie są aż tak precyzyjne, jak na przykład na LinkedInie, więc tutaj daję też tą inną alternatywę, że jeżeli chcemy to tak targetować precyzyjnie, no to LinkedIn jest tysiąckroć lepszy od targetowania facebookowego. Dobra, to co, chyba na dzisiaj tyle. W kolejnym odcinku omówimy sobie zainteresowania, zachowania, tak żebyśmy mieli już pełny przekrój informacji, które możemy tutaj znaleźć. Trzymajcie się, dzięki, cześć.